Jej ojciec zmarł, zanim jeszcze dowiedziała się, co to znaczy go mieć. Jej matka próbowała ułożyć sobie życie z innym mężczyzną, ale kiedy matka zmarła, ojczym stał się okrutny. Pił, bił ją, a na koniec sprzedał, jakby nie była lepsza od bydła. Latem 1887 roku Eliza miała zaledwie 23 lata, ale dźwigała ciężar smutku całego życia. Była przekazywana z rąk do rąk, aż przestała wierzyć, że w ogóle gdziekolwiek przynależy. Teraz leżała na wpół żywa na zapomnianym przez czas cmentarzu, szepcząc do nikogo, że już nie jest czysta. Gdybyś tam podjechał i zobaczył ją leżącą wśród zmarłych, odszedłbyś czy ukląkłbyś? Llano Estacado nigdy nie było łaskawe dla mężczyzn, a co dopiero dla kobiet. Kraina tak rozległa i pusta, że człowiek czuł się mały, bez względu na to, ile lat spędził na końskim grzbiecie. Tutaj słońce wysuszało życie z trawy, wiatr niósł pył do płuc, a nawet zmarli wydawali się opuszczeni. Właśnie tamtego dnia znalazł się JacobMiller. Miał 47 lat i kierował się w stronę płytkiego kopca, gdzie podczas epidemii pochowano jego żonę. Obiecał sobie, że to będzie tylko kolejna wizyta, chwila ciszy z przeszłością. Ale prerii nie obchodzą obietnice. Zsiadł z konia z kapeluszem w dłoni i ogarnęła go ciężka cisza tego miejsca. Groby ciągnęły się po ziemi jak blizny. Każdy przypominał, że nikt nie jest bezpieczny od straty. Jacob znał tę prawdę zbyt dobrze. Nie szukał niczego poza drobną pociechą płynącą ze stania w miejscu, gdzie złożono jego żonę. Ale kraina miała inne plany. Najpierw pomyślał, że to tobołek starych szmat. Ludzie wyrzucają tu różne rzeczy, licząc, że wiatr je zabierze. Ale wtedy tobołek się poruszył. Wydobył się z niego dźwięk, słaby, ale na tyle wyraźny, by zatrzymać go w miejscu. Jacob sięgnął po karabin, ale to, co zobaczył, zaparło mu dech w piersiach. To była dziewczyna. Jej twarz blada na tle kurzu, ciało posiniaczone i poranione. Przywierała do kawałka materiału, jakby to było jedyne, co jej na świecie zostało. Kiedy jej usta się poruszyły, słowa ledwo się wydostały, ale Jacob usłyszał je wyraźnie. Już nie jestem czysta. Te słowa nie dotyczyły brudu ani krwi, ale czegoś głębszego, czegoś złamanego w jej duszy. Jacob poczuł, jak uderzyło go to prosto w pierś, bo on też żył z rodzajem pustki, która obdziera człowieka do naga. Strata żony go wydrążyła. A teraz ta młoda kobieta, pozostawiona wśród zmarłych, już wierząca, że nie ma żadnej wartości.
Mógł się odwrócić. Nikt by się nie dowiedział. Nikt by go nie winił. Ale preria trwała w bezruchu. Groby wokół zdawały się pochylać, jakby czekając na jego decyzję. JacobMiller przybył, by powspominać żonę, a zamiast tego znalazł nieznajomą, porzuconą w tej samej ciszy. I wiedział już wtedy, że wybór, którego dokona w tej chwili, zmieni wszystko. Jacob klęczał obok dziewczyny, niepewny, co robić dalej. Drżała jak nowonarodzone cielę zaskoczone przez chłód, ale w jej oczach tliła się uparta iskra. Nalał trochę wody z manierki i przytrzymał jej przy ustach. Piła powoli, jakby każdy łyk sprawiał ból. Po długiej ciszy zaczęła mówić. Jej głos łamał się jak trzask suchego drewna. Jej prawdziwy ojciec zmarł, gdy była małą dziewczynką. Matka wyszła ponownie za mąż, mając nadzieję na stabilizację, ale mężczyzna, którego wybrała, okazał się niczym innym jak trucizną. Kiedy matka zmarła, ojczym pokazał swoją prawdziwą twarz. Bił Elizę, przeklinał ją, a na koniec sprzedał, jakby nie była niczym więcej niż workiem fasoli w punkcie handlowym. Uciekła przy pierwszej okazji, ale ucieczka na pograniczu rzadko oznaczała wolność. Złapało ją dwóch mężczyzn. Pobili ją, wykorzystali do własnych celów, a potem zostawili owiniętą w materiał wśród grobów, by dokończyła żywota. Jacob poczuł, jak ciężar jej słów osiada w nim. Znał okrucieństwo. Widział je u ludzi, którzy pozwalali, by chciwość kierowała ich rękami. Ale usłyszenie tego z jej ust, właśnie w tym miejscu, sprawiło, że zagotowała się w nim krew. Wtedy rozległ się dźwięk. Chrzęst ziemi pod butami. Jacob odwrócił głowę i zobaczył go. Mężczyzna wchodzący na cmentarz z drwiącym uśmieszkiem na twarzy, z oczami utkwionymi w Elizie, jakby znów była jego. No proszę, przeciągnął mężczyzna. Kogo my tu mamy? Myślałem, że zostawiłem cię kojotom. Jacob wstał, cały spięty. Nie bawił się w słowa. Jego dłonie zsunęły się na karabin, a powietrze między nimi zgęstniało. Mężczyzna sięgnął po broń, ale był wolniejszy. Huk Winchestera Jacoba rozdarł ciszę, niosąc się echem po równinach. Mężczyzna zachwiał się, chwytając za ramię, przez które przeszła kula. Splunął, zaklął i z dzikim wzrokiem wycofał się chwiejnie w stronę zarośli. To nie koniec, staruchu! Słyszysz mnie? To nie koniec! Potem zniknął w pyle, zostawiając za sobą ślad krwi. Jacob opuścił karabin, jego pierś unosiła się ciężko. Spojrzał z powrotem na Elizę, która wpatrywała się w niego nie z wdzięcznością, ale z czymś w rodzaju niedowierzania. Nikt nigdy się za nią nie wstawił.
A teraz nieznajomy zaryzykował dla niej życie pośrodku cmentarza pełnego duchów. Jacob wiedział, że strzał, który oddał, nie był końcem. Ranne zwierzęta zawsze wracają wścieklejsze. Ten człowiek nie zniknie na długo. Wróci i sprowadzi kłopoty. Pytanie brzmiało tylko: kiedy? I tu dochodzimy do części, w której musisz zadać sobie pytanie. Gdybyś był na miejscu Jacoba, czy zabrałbyś ją ze sobą na swoje ranczo, wiedząc, że może to sprowadzić niebezpieczeństwo prosto na twój próg? Czy odjechałbyś i pozwolił, by o jej losie zadecydowało przeznaczenie? Jacob wiedział, że cmentarz nie jest miejscem, w którym można się zasiedzieć. Delikatnie podniósł Elizę, czując, jaka jest lekka w jego ramionach, i zaniósł ją do swojego konia. Nie walczyła z nim, tylko kurczowo trzymała się materiału wokół siebie, jakby to było wszystko, co jej zostało. Zdjął własny płaszcz i owinął go wokół jej ramion. Wisiał luźno, o wiele za duży, ale był ciepły i pachniał skórą i dymem. Po raz pierwszy od dłuższego czasu pozwoliła sobie oprzeć się o kogoś, zamiast go odpychać. Droga powrotna była powolna. Jacob przez całą drogę lustrował horyzont, wypatrując, czy ranny bandyta nie wraca z karabinem. Ale równiny były ciche. Zanim dotarli na ranczo, słońce zaszło nisko, a niebo malowało się czerwienią. Jacob zsunął się z siodła, zdjął Elizę i wniósł ją do środka. Jego dom na ranczu był prosty, zbudowany z surowego drewna, ale był schronieniem i był bezpieczny. Położył ją w pokoju, który kiedyś należał do jego żony. Przez chwilę stał w drzwiach, rozdarty przez wspomnienia, ale potem przypomniał sobie, że ta dziewczyna nie ma dokąd pójść. Postawił garnek na piecu, zagotował wodę i oczyścił jej rany dłońmi, które były szorstkie od lat pracy na ranczu, ale pewne jak ręce lekarza. Skrzywiła się, ale nie zapłakała. Jacob szanował ten rodzaj hartu ducha. Przez następny dzień podawał jej małe miseczki bulionu, namawiał do picia wody i pozwalał odpoczywać. Za każdym razem, gdy budziła się z drzemki, widziała jego płaszcz zarzucony na siebie i trzymała go mocniej. To tak, jakby chciała wierzyć, że świat wciąż może zaoferować ochronę, nawet jeśli tylko poprzez życzliwość nieznajomego. Dla Jacoba te ciche godziny poruszyły coś, co myślał, że pogrzebał wraz z żoną. Nie romans, jeszcze nie, ale powód, by utrzymać kogoś przy życiu oprócz siebie samego.
Zbyt długo żył w ciszy. Teraz po raz pierwszy od lat poczuł, że ranczo znów oddycha. I powiem wam, miłośnikom opowieści z Dzikiego Zachodu, że te chwile kruchego pokoju zawsze nadchodzą przed burzą. Ta kraina nigdy nie pozwala ci zbyt długo cieszyć się spokojem. Więc jeśli jesteście ciekawi, co się stanie, gdy kłopoty powrócą na to ranczo, zostańcie z tą historią. A jeśli lubicie słuchać takich opowieści, rozważcie subskrypcję, ponieważ to, co wydarzy się dalej, jest warte tej przejażdżki. Przez kilka dni ranczo wydawało się innym światem. Eliza odpoczywała, Jacob czuwał, a cisza równin niemal przekonała go, że kłopoty minęły. Ale spokój tutaj nigdy nie trwał wiecznie. Ludzie tacy jak ci, którzy ją skrzywdzili, nie zapominali. Zraniona duma i chciwość zawsze wracają. Było późne popołudnie, kiedy Jacob po raz pierwszy zauważył znaki. Kury były niespokojne. Pies nie mógł sobie znaleźć miejsca, a wiatr niósł słaby odgłos kopyt. Postawił wiadro z wodą, które niósł, i powoli wrócił do domu. Jego karabin opierał się o framugę drzwi, zawsze pod ręką. Eliza była w środku, wciąż w jego płaszczu, i obserwowała go przez okno szeroko otwartymi oczami, które mówiły mu, że ona też to wyczuła. Wtedy pojawili się jeźdźcy. Dwóch pędzących przez suche pole. Kurz unosił się za nimi jak burza. Szczęka Jacoba zacisnęła się. Rozpoznał mężczyznę, którego postrzelił kilka dni wcześniej. Jego ramię wciąż było unieruchomione brudnym temblakiem. Drugi był większy, wyglądał groźniej i obaj mieli karabiny przewieszone przez siodła. Nie przyjechali na rozmowę. Jacob wszedł do środka i powiedział Elizie cichym głosem, żeby została z tyłu, bez względu na wszystko. Kiwnęła głową, ale jej dłonie zacisnęły się na płaszczu mocniej, jakby sam materiał mógł ją ochronić. Złapał dodatkowe naboje i załadował swojego Winchestera spokojnymi, pewnymi ruchami. Już wcześniej brał udział w walkach i wiedział, że panika nigdy nikogo nie uratowała. Jeźdźcy zatrzymali się przy zagrodzie i wykrzyknęli jego nazwisko. Miller, masz coś, co do nas należy. Wyślij ją, a może pozwolimy ci dożyć kolejnego wschodu słońca. Jacob wyszedł na ganek z karabinem w ręku, z kapeluszem naciągniętym nisko. Jedyne, co stąd weźmiecie, to ołów. Powietrze znieruchomiało na chwilę. Potem ciszę przerwał huk wystrzałów. Kule wgryzły się w drewniane słupy, zanim rozbiło się szkło, a Jacob upadł na jedno kolano, odpowiadając ogniem.
Jego pierwszy strzał trafił konia niższego mężczyzny w nogę, posyłając zwierzę na ziemię z kwikiem pośród kurzu i furii. Bandyta odturlał się, klnąc i strzelając na oślep. Jacob zmienił pozycję, wycelował ponownie, a drugi strzał drasnął mężczyznę w udo, obracając go w pyle. Większy bandyta zsiadł z konia, krzycząc i strzelając w kierunku domu. Jedna z kul przeszyła ramię Jacoba, odrzucając go na ścianę ganku. Zacisnął zęby i zmusił się do wstania, krew przesiąkała przez jego koszulę. W domu Eliza słyszała każdy strzał. Jej serce waliło o żebra, gdy chwyciła rewolwer, który Jacob zostawił na stole. Nigdy wcześniej nie strzelała do człowieka, ale wzbierała w niej wściekłość, gorętsza niż strach. Uchyliła drzwi na tyle, by zobaczyć większego bandytę szarżującego do przodu. Drżącymi rękami podniosła pistolet, pociągnęła za spust, a mężczyzna upadł ciężko w pył. Cisza po tym strzale była cięższa niż sama walka. Dym unosił się nad podwórzem. Ranny bandyta, ten sam, którego Jacob postrzelił na cmentarzu, wpatrywał się w Elizę szeroko otwartymi oczami. Po raz pierwszy jego uśmieszek zniknął. Podczołgał się na nogi, chwytając za krwawiącą nogę i potykając się ruszył w stronę horyzontu. Jacob oparł się o poręcz ganku. Ból palił go w ramieniu, ale nie spuszczał wzroku z Elizy. Stał zamrożona w drzwiach, z pistoletem wciąż w dłoni, oddychając ciężko. Płaszcz, który jej dał, łopotał na wietrze i w tamtej chwili nie wyglądała jak złamana dziewczyna pozostawiona na śmierć. Wyglądała jak ktoś, kto właśnie odzyskał własne życie. Jacob wyszeptał przez krew i kurz. Na razie koniec, ale tutaj nic nie pozostaje ciche na zawsze. I to jest pytanie, które zadałbym wam, oglądającym tę historię. Gdybyście to wy właśnie oddali ten strzał, gdybyście po raz pierwszy obronili własne życie, czy poczulilibyście ulgę? Czy też wiedzielibyście głęboko w duszy, że kłopoty mogą zapukać do drzwi już jutro? To pytanie jest powodem, dla którego musicie zobaczyć, co wydarzy się dalej. Na podwórzu znów zapanowała cisza, którą przerywał jedynie dzwonienie w uszach Jacoba i dźwięk urywanego oddechu Elizy. Dym z karabinów unosił się nisko, zwijając się w letnim upale, zanim wiatr poniósł go dalej, przez równiny. Jeden człowiek leżał martwy w pyle. Drugi zniknął na horyzoncie.
A stojąca w drzwiach, z jego płaszczem ciasno owiniętym wokół siebie i pistoletem wciąż w dłoni, Eliza nie była już tą samą dziewczyną, którą Jacob znalazł wśród grobów. Jacob osunął się na schody ganku, przyciskając dłoń do rany na ramieniu. Ból był ostry, ale niewystarczający, by go złamać. Eliza upuściła pistolet i pospieszyła do jego boku. Jej ręce drżały, gdy próbowała pomóc. Wyszeptała, że przeprasza, że jedyne, co przynosi, to kłopoty. Jacob spojrzał jej w oczy, spokojnie i pewnie, pomimo krwi na koszuli, i powiedział jej, że to nieprawda. Kłopoty nie były tym, kim była, było nim przetrwanie. W następnych dniach ranczo stało się miejscem leczenia. Jacob zaszył ramię najlepiej jak potrafił, a Eliza w zamian opiekowała się nim. Karmiła zwierzęta, zamiatała ganek i siadywała z nim wieczorami, gdy preria rozciągała się cicho pod gwiazdami. Powoli zaczęła mówić. Nie tylko o bólu, który przeżyła, ale także o rzeczach, na które wciąż miała nadzieję. Myślała, że jej życie skończyło się w wieku 23 lat, ale Jacob każdym cichym gestem przypominał jej, że życie może zacząć się na nowo w każdej chwili. W końcu nadszedł dzień, w którym wyznała prawdę. Ze łzami w oczach powiedziała Jacobowi, że nosi dziecko. Dziecko, które nie było jego. Cień pozostawiony przez jej oprawców. Przygotowała się na odrzucenie, na spojrzenie, które widziała już zbyt wiele razy. Ale Jacob tylko wyciągnął rękę, położył ją na jej dłoni i powiedział: w takim razie teraz będzie nasze. Te słowa były cięższe niż jakakolwiek kula, a jednocześnie łagodniejsze niż jakakolwiek modlitwa. W tamtej chwili Jacob nie oferował jej tylko dachu nad głową czy ochrony. Oferował jej szansę na godność, na przynależność, na rodzinę. A Eliza, która kiedyś szeptała, że już nie jest czysta, w końcu uwierzyła, że może być kimś więcej niż sumą swoich ran. Życie na pograniczu nigdy nie było łatwe. Zawsze będzie kurz i niebezpieczeństwo i ludzie, którzy myślą, że mogą posiadać innych. Ale była też odporność i wybór, i cicha siła dwojga ludzi, którzy postanowili stanąć razem, gdy świat oczekiwał, że upadną. A teraz pozwólcie, że zapytam was o to, gdybyście byli na miejscu Jacoba, czy przygarnęlibyście nieznajomą, nawet znając ryzyko i blizny, które nosiła? A gdybyście byli Elizą, czy mielibyście odwagę znów zaufać po tym, jak wszystko wam odebrano?
Historie takie jak ta przypominają nam, że czasami najtrudniejsze bitwy nie są toczone karabinami czy rewolwerami, ale decyzją, by iść naprzód, by wciąż się troszczyć, nawet gdy przeszłość mówi ci, żebyś zrezygnował. Jeśli ta historia was poruszyła, jeśli wierzycie, że Dziki Zachód wciąż ma do przekazania lekcje warte wysłuchania, zapraszam do polubienia tego filmu, aby inni też mogli go znaleźć. A jeśli chcecie usłyszeć więcej opowieści z pogranicza, historii o miłości, stracie, sprawiedliwości i odkupieniu, zasubskrybujcie ten kanał i zostańcie z nami. Bo tutaj, na równinach, zawsze czekają kolejne historie do opowiedzenia.